Okej, witam was po przerwie. Szukamy teraz ostatniego portalu, właściwie szukamy portalu i teraz idziemy w ostatnie już piąte miejsce, które mamy do sprawdzenia. To miejsce będzie znajdować się tutaj, więc idziemy.
If I trust my abilities as a cartographer, which I do, then there must be a portal along this path.
Okej, dobra. Czyli trafiliśmy w dobre miejsce. Najpierw sprawdźmy znaki ostrzegawcze.
Danger of death. Access to woods forbidden. Warning, hunting season. Traps and shotguns in use. Am I in the wrong film? Willow Wars? What's going on here?
Bierzemy teraz gałąź.
I'm not quite sure what I can use it for, but I'm sure I'll find something.
Jak widzicie, nie możemy chyba wejść na razie do lasu, ponieważ są ustawione pułapki. Nawet tutaj widzimy, możemy zobaczyć.
A bear trap. It's called Mammoth. What the hell are they hunting here?
Na mamuty. Dobra, spróbujmy przejść.
The signs are clearly trying to dissuade me from going any further.
No i będziemy musieli użyć wykrywacza metalu.
It's probably been lying in the swamp for a few months. The battery and the electronics are shot. The coil must still work. It's made of copper. I could repair it. I just need a new battery and something that you can use to receive electrical signals.
Czyli potrzeba nam jakieś radio. O proszę. Nie wiedziałem, że tutaj można zginąć. Także wczytujemy grę. Tutaj. <laughs> Dobra. Naprawdę nie wiedziałem, że tutaj można zginąć. Szczerze powiedziawszy. Chyba Darren ostatnio robił coś w stylu... Po prostu mówił, że tam nie będzie właził, bo są pułapki. No ale cóż, widać, że nie za każdym razem.
If I trust my abilities,
Dobra, to już słyszeliśmy. Przewijamy wszystko. Dobra.
I'm not quite sure what I can use it for.
Wszystko przewijamy, bo przed chwilą to słyszeliśmy. Naprawdę was przepraszam, nie wiedziałem, że można
Danger, warning, traps, am I in the wrong? A bear trap. It's called...
zginąć. Sprawdzamy jeszcze raz baterię. Nie, nie baterię, tylko wykrywacz metalu.
Probably been the coil. I just need a...
Dobra. I teraz idziemy pod kostnicę. I tam z samochodu weźmiemy...
I know the motor well enough. 100% garbage. Only the battery might be useful.
Dokładnie, weźmiemy akumulator.
Locked.
No, nie dziwi mnie to, szczerze powiedziawszy. Dobra. Otwieramy samochód
Okay, I'll release the hood.
i zabieramy.
Hey, here's another one of those glow stickers. I'll take it.
Ciągle mi on przeszkadza. Zabieramy akumulator. Akumulator mamy i
I'll take the battery. It's not even bolted in.
potrzeba nam jeszcze radia jakiegoś, tak więc to radio bierzemy.
A transistor radio. A device that can receive signals. I think this might prove useful.
No i szybko montujemy to wszystko.
I'll replace the broken battery with the one from the car. Fortunately, both have the same voltage.
I bierzemy radio.
If I replace the broken electronics with those from the radio and the antenna, here's the wire. Done it. If I've got the electronics right, then it should work.
Dobra, zejdźmy teraz do kostnicy, sprawdźmy, co u Phila.
I'll pay Phil a social visit. He's been locked up down there for 3 days now.
Miejmy nadzieję, że nas nie zabije. <laughs> Bo już raz zginęliśmy, nie chcemy tego ponownie.
Whoa, jeez!
O cholerka.
Phil is dead. I can't tell how he died. Maybe it's my fault. Anyway, I locked him up and maybe he died from extreme hunger and thirst. But wait a second. I locked the cellar door when I left, and it was open when I came back. Someone must have been here in the meantime.
No, nieciekawie, powiem wam. Phil zginął, ciekawe, kto go zabił. Na razie nie mamy jednak wyjaśnionego. No cóż, na razie mamy inne zmartwienie. Musimy znaleźć portal, tak więc na razie nie zajmujemy się Philem, tylko idziemy czym prędzej do lasu i sprawdzamy, czy tam jest ten portal, którego szukamy, ponieważ on nam pomoże, miejmy nadzieję, w zwalczaniu klątwy Mordreda, z którą przez całą grę walczymy i przez całe następne rozdziały, aż do końca gry będziemy próbować zwalczać. Testujemy wykrywacz metali na tej pułapce. Zobaczymy, czy działa, czy dobrze Darren zmajstrował go. Adrian. <laughs>
It works. Excellent.
Let's hope the battery lasts until I'm back out of the woods.
No dobra, więc wchodzimy do lasu teraz uważając <laughs> na pułapki.
Good, then off we go. I'll mark the traps with the luminous stickers, so it's easier for me later.
Dobry pomysł, szczerze powiedziawszy. Jak padnie nam akumulator, wtedy nie będziemy musieli już iść po następny albo ładować tego, po prostu będziemy wiedzieli, gdzie są pułapki. No i proszę, ktoś poznaje to miejsce? Mam nadzieję, że poznajecie to miejsce.
It has to be here. That's where one of the portals has to be.
To jest oczywiście miejsce, w którym zginął Victor Sebastian Valley, czyli młodszy brat panny Valley, Amandy Valley. Tutaj był ten, powiedzmy, ołtarz, na którym Samuel zabił z premedytacją właśnie małego Wika, no i to jest to miejsce. I będziemy próbować szukać tego portalu. Widzimy, są meniry, tak więc to jest dobre miejsce.
Even more menhirs. Must be a nest somewhere around here.
Sprawdźmy jeszcze krzaki.
Is there something moving over there? Or am I seeing ghosts? <sighs> Nothing would surprise me anymore.
No to miejsce jest takie dosyć dziwaczne, bym powiedział. Ale dobrze odwzorowane, jeżeli chodzi o pierwszą część. Sprawdźmy szczelinę.
Here's a crevice under the rock. Could be a rabbit burrow.
Sprawdźmy, czy coś tam jest w środku za pomocą gałęzi.
Pretty deep, this hole. Whoa! Damn, what a shock. Wait a minute. Where did those bats come from? Must be a huge rabbit burrow. Or a huge cave with a portal. And in this case, it's only a tiny rock that's in my way. I should be able to manage it. But how? There's a cave under the stone. Judging by the number of bats that live there, it must be a really big one. I've somehow got to move this stone to get down there.
No i to był kolejny taki straszak. Charakterystyczny dla trójki, taki dość znienacka. Dobra, widzieliśmy pod placem, na placu budowy Wiertarkę udarową chyba tak to się nazywało, tak mi się zdaje. I za pomocą jej będziemy próbować radzić sobie z tą skałą. No teraz nas już nic nie powstrzyma, skoro mamy okazję, żeby wejść do środka.
I don't know what this thing is called, but Steve has used it to drill deep holes in stone. It's big, heavy, and makes a terrible noise. Tim Taylor would say, "Ah, a real man's toy." It has a gas motor, but the gauge says the tank's empty.
Czyli musimy wziąć skądś kanister, tylko skąd go wziąć? On gdzieś... O, właśnie, tutaj jest.
There's a whole load of gas cans here. All empty. That's a shame. But I'll take one with me. I may be able to fill it up somewhere.
Ja jeszcze zapomniałem zrobić jednej rzeczy, żeby już potem nie błądzić. Szybko przejdziemy do Pałacu Gordonów i schodzimy do rzeki. Musimy napełnić butelkę plastikową wodą. Tak, właśnie teraz sobie przypomniałem, że powinniśmy to zrobić, ja tego nie zrobiłem. Dobra, tutaj gdzieś musimy. Po prostu Darren podejdzie i napełni tą butelkę. Ona nam się potem bardzo, bardzo przyda.
Finished. The bottle is now full of water, but I wouldn't drink it.
Dobra, nie straciliśmy wiele czasu i wracamy się do skrzyżowania w lesie. To było chyba to skrzyżowanie, o ile dobrze pamiętam. Tak, dobrze. Idziemy do naszego kolegi, który jest martwy, <laughs> do Phila. I pamiętamy, że pomagaliśmy Philowi w naprawie samochodu, który potem nas, że tak powiem, ogłuszył. No ale również się nim przedostaliśmy, tak więc musiał być na chodzie, a jeżeli musiał być na chodzie, wtedy no tak działa silnik benzynowy, że musi mieć benzynę w sobie, tak więc benzyna nam potrzebna do wiertarki udarowej, a w baku miejmy nadzieję, że coś jest. Darren spróbuje napełnić.
I can use the hose to suck the gas out of the tank. I have a can, too. <sighs> Let's do it.
Powiem wam, że coraz sympatyczniej mi się gra w tą grę, szczerze powiedziawszy. Mimo że przechodziłem już tak wiele razy ją,
The can is half full. That should be enough.
ale całkiem sympatyczny nadal jest Black Mirror. Bardzo szkoda, że już skończyła się ta seria, ponieważ z tego co słyszałem, nie planują wydać kolejnej części Black Mirror, a bardzo bym chciał zobaczyć, jak to dalej wszystko będzie wyglądać. No ale może takie refleksje zostawię na sam koniec, bo jeszcze przez przypadek zaspoileruję i co wtedy będzie, przestaniecie mnie oglądać. W każdym bądź razie gdzieś słyszałem, że Cranberry Production stwierdziło, że Black Mirror nie przynosi odpowiedniego zysku, co dla mnie jest dziwne, ponieważ cała saga przyjęła się bardzo, bardzo, bardzo dobrze wśród wszystkich graczy. Wszystkich graczy przygodówek, no ale nie oszukujmy się, przygodówki jednak to są gry niszowe, no i niewiele osób w nie gra. Tak więc można ich zrozumieć, ale bardzo, bardzo szkoda.
Full.
Bardzo szkoda, że nie będzie kolejnej, czwartej już części. Chociaż nigdy nic nie wiadomo,
It's pretty heavy.
może akurat trzecia część przyniesie taki zysk, przyniosła taki zysk, że będą mogli zrobić czwórkę. Albo na przykład tak jak teraz jest Black Mirror, nie wiem, czy gracie w Broken Sworda, nie wiem, czy gracie, ale Broken Sword wydał 4 części, które naprawdę bardzo dobrze się przyjęły. Według mnie najlepszą częścią jest zdecydowanie czwórka, ale to tylko takie moje skromne zdanie. No i Broken Sword postanowił zrobić zbiórkę pieniędzy wśród graczy i zebrali bardzo dużą sumę, ponad to, co zakładali. No i w maju bodajże 2013 roku, czyli tego roku, będzie wychodzić piątka, tak więc może Black Mirror również czwórka powstanie za pomocą takich środków. Dobra, to tyle moich refleksji. Teraz drylujemy kamień.
I've always wanted to do this.
3 godziny później. Sporo mu to czasu zajęło. U, ale klimatycznie.
Ugh. The stone's harder than I thought. I've drilled more than 2 dozen holes now. It just doesn't want to break. And I've got no fuel left. Ugh. It's gotten damn cold.
No i Darren nam podpowiada, co mamy zrobić. <clears throat> Robimy to w ten sposób. On wywiercił otwory
2 dozen holes. All of them about half a meter deep.
i do tego nam potrzebna była woda. Łamiemy gałęzie, chociaż nie, wlewamy wody do otworów. Woda pod wpływem zamarzania rozszerzy się i teoretycznie kamień powinien pęknąć. Także spróbujemy.
There'll be a heavy frost tonight and the water will freeze. It expands, and in theory, the rock should crack. At least that's what it should do if my physics course wasn't just a waste of time.
Stop. I still need something to plug the holes. Otherwise, I'll just have icicles stuck in the holes, and the stone will still be in one piece.
No i właśnie do tego nam potrzebna gałąź.
I'll break the branch into little pieces. Perfect. The pieces of branch will swell up due to the moisture. That should prevent the ice from coming out of the holes. Now I've just got to wait until morning.
No, czyli to by było na tyle. Wracamy do zamku, idziemy się przespać. Ale powiem wam, że podczas... Dla mnie to jest dziwne, nie wiem, która tam jest godzina, ale jak widzicie, nie wszystko tutaj jest ciemne i tak dalej. Takie powinno być, ale widzicie, skądś dochodzi światło. Nie wiem skąd dokładnie, no ale wydaje mi się, że już jest późno. Czy to latarnie z Willow Creek docierają do środka lasu? No nie wiem. W każdym bądź razie wracamy do zamku. No jak widzimy, jest już późno, bo tutaj nimfa się świeci. Ale kogo my tu mamy? Bobby siedzi pod zamkiem. Wygląda na smutnego.
What's Bobby doing here?
O, <laughs> ja nie wiem, chyba czytam mu w myślach.
He looks very sad.
Czy już się nauczyłem? Nie no, w sumie ze 3 razy tylko grałem, więc nie wiem. Nie wiem, dlaczego akurat tak się złożyło, że powtarzamy często ze sobą kwestie. No może akurat uosabiam się trochę z Darrenem. No dobra, rozmawiamy z nim.
Bobby? Hey, Bobby, what's up?
Tom hit me and threw me out. I don't know why.
Doesn't he do that all the time?
Not beating me.
So why don't you go to the cops?
I've been there already. The inspector sent me away. He doesn't want to hear about it, he said. Denise sent me away too. <laughs> She said I shouldn't complain. And now everyone's sitting in the pub and won't let me in.
You could stay with me in the castle.
That's very nice, Darren. But I don't like the castle. I don't want to die.
No chcemy jakoś pomóc Bobbiemu, ponieważ Tom go uderzył i widać, że Bobby trochę się boi. Wygląda na takiego przestraszonego, no i na smutnego, jak już zresztą z Darrenem wspomnieliśmy razem. No i Darren z racji tego, że dostał Dostał notatkę, w której... Znaczy może nie dlatego, bo Darren jest dobrym chłopakiem. Także chce pomóc Bobiemu. No i dalej mu proponujemy propozycję, <laughs> jakby to nie zabrzmiało.
Should I give you some money so you can stay in the hotel?
No, I don't want any more money. Tom always takes everything away.
Okej, więc ja już tutaj nic się nie odzywam, zapraszam was na końcową animację rozdziału trzeciego i spotykamy się w rozdziale czwartym już za chwilę.
Should I talk to Tom?
That's not a good idea. He wants to kill you.
But you said the inspector is in the pub.
Yes.
I'm sure he's not stupid enough to kill me in front of his eyes. Anyway, the guy's due for a beating. I can't stand by idly anymore. Look, I'll sort this out for you. Let's hope the inspector really is there. Otherwise, this'll be Tom's last night.
No widzimy, Mordred przejmuje kontrolę nad Darrenem, więc będzie ciekawie.
Tom, calm down. You shut your mouth. I want to know where the hell you got that necklace from.
<laughs> Why should I tell you that?
I lent that to a friend as a deposit. It wasn't to be given away as a present, damn it.
<laughs> Friend? Since when has Bobby been your friend?
What's Bobby got to do with it, huh? What are you on about?
Keep your fingers off Denise, or you'll be in the slammer before you know it.
You stay out of this, you village Bobby.
Watch what you say, boy. I can...
What did you say about Bobby? What's he got to do with the necklace?
He gave it to me, just before, for my birthday.
What? That can't be. I'm gonna kill that idiot.
If someone's doing some murdering around here...
Then that'll be me.
What the hell is that brat doing here?
Listen to me carefully now, you stinking, brainless waste of space. If you ever touch so much as a hair on Bobby's head again, you'll wish you'd never been born. Do you understand?
Oh, your lordship commands. Just you wait. Hey, cop, get the handcuffs out. This guy killed Phil.
That's enough now. He's completely drunk.
I thought your brother was the stupidest of the two, because you're not just his brother, you're his father too. But now I'm sure it must be the other way around.